Yo, siemano, <clears throat> witajcie na moim kanale. Widzowie, nagrywam szybko o 23:17. Dlatego mam na prawdziwym Stumblu, tylko założę dobrego skina. Tu mam w wirtualnym Stumblu 189 klejnotów. Dlatego otworzymy sobie to 3x special. Mam nadzieję, że specjalnie dropnie, gdyby mamy prawie 2000 bananów. Będą odcinki teraz, w sensie jutro ze Stumbla. Dzisiaj była w sklepie oferta za jeden klejnot. Patrzcie. Z takim skinem. Orma. No to widzieliście z jakimś skinem? Z taką emotką i z taką emotką. Także kupcie sobie. No i nie przedłużam, tylko otwieram. Szybki, no. Ej, chwila. A nie, dobra, nieważne. Chciałbym tyle ich otworzyć. Epic. Nie! Nie, widzowie. Dobra, to otwieramy chociaż epickiego jeszcze. Nie. Trochę tutaj. Nie będę. Będzie jakiś Nyx. Aneta jednak. Widzowie, o nie, Ford. Jeszcze duplikat, nie no. Stawcie chociaż lajka na pocieszenie. Pa, pa.